Dzień dobry.
Dzień dobry. Dziękuję bardzo.
So, operated by bus today, our flight time. Our flight time is approximately uh, six uh, hours, and weather in Tenerife right now is uh, twenty-two degrees and uh, bit uh, windy later on. Our crew will be review safety information, so please pay attention on for your safety.
No to moi drodzy, lecimy i łapka w górę. <laughs>
And notify to you during check-in process the country to which you are traveling.
Super.
It may have specific COVID nineteen requirements in boards.
Mega.
Please ensure that you are aware of and comply with those requirements. Uh, thank you for your attention and have a nice time. Thank you.
No hejka. dwanaście kilometrów nad ziemią i okazało się, że zepsuł się adapter od dźwięku. Masakra. dwanaście kilometrów nad ziemią i znowu coś. Ale zanim wsiadłem do tego samolotu, to wydarzyło się tak wiele, że nie jestem w stanie tego w ogóle ogarnąć. A po przylocie z Paryża, jak wiecie, tam się coś wydarzyło takiego, że rozwaliło właściwie życie. Trafiłem do Polski, trzeba gdzieś pobiegać, coś załatwić. A przede wszystkim załatwiając różne swoje prywatne sprawy, nie wziąłem pod uwagę, że mogą zamykać granice. No i jak wymyśliłem, że no najwyższa pora już tyłek ruszyć i pojechać e, dalej w świat daleki, okazało się, że mój pierwotny plan, czyli Indonezja, no niestety nie wypał. Miałem tam spędzić mniej więcej pół roku, nic z tego nie wyszło. Kolejnym e, planem, i to już takim na bogato, e, no bo skoro Indonezja nie wychodzi, no to trzeba zrobić jakąś alternatywę. E, pomyślałem, że skoro mam kumpla na Białorusi, pozdrawiam cię Dima, e, no to może jakoś tamtędy przez Ukrainę i dalej dołem przez Rumunię do Bułgarii, gdzie miałem bardzo fajny temat już nagrany i chciałem po prostu tam zorganizować kilka, no ale to nie wyszło. Dlaczego nie wyszło? Otóż gdy kupiłem bilet na... E, gdy mi Dima załatwiał wizę, to ja jednocześnie kupiłem już bilet na Ukrainę. Na Ukrainie miałem załatwiony Airbnb. Swoją drogą zapraszam cię do, do linku, który jest na dole. Tam sto czterdzieści złotych czeka na ciebie.
I gdy załatwiłem te Airbnb, no co się okazało? No, że zamykają granice tutaj e, dookoła Polski. Ukraina wprowadziła, e, właściwie nie Ukraina, tylko e, samoloty przestały tam zwyczajnie fruwać. No więc kolejne, e, kolejne kłopoty, kolejne przemeblowanie swoich planów. E, jednocześnie na Białorusi zaczęło się trochę źle dziać. E, no i co, co dalej, tak? No a do Bułgarii jeszcze można było pojechać. No więc mówię, ominę to wszystko, bezpośrednio trafię na Bułgarię. No i już byłoby wszystko cacy pięknie, ale okazało się, że można owszem pojechać, ale trzeba najpierw zrobić test na wiadomo na co. Test kosztuje około pięćset złotych, to jest ponad sto euro, bo w niektórych placówkach nawet i sześćset potrafi kosztować, tak czy inaczej drogo. No więc gdzie jest miejsce, do którego można polecieć i nie martwić się o to, czy jakiś test, nie test, mimo że bilety, słuchajcie, są do kupienia, można fruwać gdzie się podoba, tak? No ale trzeba mieć ten test, on się nazywa C P R czy P C R. Um, no wiecie, o co mi chodzi, tak? No i y, znalazło się takie miejsce na planecie, do którego teraz y, lecę. Y, to jest jedyne miejsce, do którego można było jeszcze polecieć. Mam bilet kupiony w jedną tylko stronę. No ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no bo to wyspa, tak? Ale co to za wyspa? No mam nadzieję, że zanim się okaże, co to za wyspa, to w komentarzu zaczniecie pisać, cóż to może być za wyspa. Pogoda za oknem jest rewelacyjna. Mam nadzieję, że jak wyląduję, będzie również taka sama. Jak wsiadałem do samolotu, padało. Padało, było zimno, było ponuro, było beznadziejnie. A tutaj sami popatrzcie.
Dzięki. No to jesteśmy na lądzie stałym. Teraz tylko odprawa i jesteśmy już na miejscu.
Q R, Q R code open and in your hand, please. Do you have the Q R code?
Przed przylotem tutaj trzeba było wypełnić kwestionariusz i dostaje się kod. W tym, na tym kwestionariuszu trzeba było wypełnić, gdzie się będzie przebywać. Jeżeli ktoś tego nie zrobił, niestety musi ruszyć tyłek i zrobić to od zera, czyli długopis w rękę i do przodu. A teraz będą sprawdzać te kody, więc stoję grzecznie. I grzecznie przeszedłem na drugą stronę. W tej chwili będę odbierać swój plecak. Jeszcze czekam na kumpla, z którym właśnie się wybrałem w tę dziwną podróż. Witajcie na Teneryfie. Teraz mi się morda uśmiecha. <laughs> Super. No to czekamy. Z przyzwyczajenia patrzę na czerwoną walizkę, a to przecież nie mam dzisiaj walizki, tak? Tylko dzisiaj jest to plecak. I to cały zielony. No dobra. To czekam na swoje te graty. Właśnie jadą.
Słuchajcie, jestem już na, na Teneryfie i okazało się, że nie ma samochodu eee, i nie ma noclegu. No i jak?
Nie, ona nic nie ma, ona mówi, że na bookingu załatwiała, albo szukamy to, co mamy.
Okej. No to szukamy. No więc komputer w rękę, warto go wozić ze sobą, mimo że jest wielki. I ogarniamy nocleg, który tutaj był załatwiony. Okazał się, że e, no, z, powiedzieli mi, e, powiedzieli mi, że nie będzie noclegu, dlatego że, no właśnie, prawdopodobnie dlatego, że jestem z Polski. A że tam jest czerwona, e, kolorowa w ogóle strefa, no to jest kicha, dupa i wiadomo. I teraz muszę ogarnąć kolejny nocleg, a jednocześnie e, trzeba załatwić też e, furę, właściwie ją odebrać. I tutaj pojawił się kolejny problem, ponieważ jest, ale nie ma. No więc najpierw biorę, ogarniam nocleg, a potem zobaczymy. E, robi się ciekawie. A dopiero, dopiero pierwsza, pierwszy krok zrobiłem na, na Teneryfie, a już są takie akcje. Mega zarąbiście. Bardzo mi się podoba. Także ja ogarniam nocleg i widzimy się za chwilę. Mija, słuchajcie, już godzina, a jeszcze samochód jest niezałatwiony, mimo że jest opłacony. Masakra, ja zgłodniałem masakrycznie. Ha, muszę coś zjeść, a jedyne co tu jest, to czekolada. Masakra totalna. Naprawdę nie ma, nie ma żadnej wody, ani niczego takiego. Już mi nogi w tyłek wchodzą i chciałbym coś zjeść i ciepłego. O. Moi drodzy, żeśmy przylecieli o godzinie siedemnastej. Która jest godzina?
O kuźwa, jeszcze trochę.
<laughs> A już mamy ciemno.
dziewiętnasta trzydzieści.
Więc e, do godziny od siedemnastej, czyli po wylądowaniu do godziny dziewiętnastej e, było załatwianie jednego samochodu. A jak się w końcu udało go załatwić i człowiek dostał klucze i przeszedł na stanowisko numer sześćdziesiąt osiem, zobaczył to.
<laughs> Daj, daj te klucze. Daj, daj. Ja go muszę, kurna, bo wiesz. Na armię.
Teneryfa. A pierwsze, pierwsze miejsce na tej Teneryfie to Los Gigantes. I zobaczcie, jaki tutaj jest znak. Jest napisane, że lepiej tutaj nie wchodzić, bo można dostać z kamyka w głowę, ale z kamyka nie byle jakiego, bo takiego, który tam jest na samej górze. Naprawdę mega głazy potrafią tutaj spaść. Są tacy dzielni i odważni, albo wręcz yy, głupi i prymitywni, którzy wchodzą gdzie popadnie. Dzisiaj jest dwadzieścia cztery stopnie, cisza, spokój. Chociaż jedną rzecz odwołali. No, to żal dupę ściska, no. Otóż miałem dla was zrobić przecudowny materiał z czubka wulkanu. No i niestety nie uda się tego zrobić. Zepsuł mi się adapter do GoPro. Niestety nie mam normalnego dźwięku, tylko leci bezpośrednio z kamerki. Pewnie będzie słychać wiatr, a wiatr tutaj, jak widzicie, po moich włosach trochę, trochę śmiga. Wlezę tutaj, chociaż nie powinienem, ale zobaczę. Kurczę, ile skał. Zobaczcie, jak to wygląda. Wow! Ile statków na dole. Ja pierdziu, super, mega. Super drzewko. No ale tu można dostać w łeb. Trzeba ostrożnie schodzić, spójrzcie na to. Widać, że tutaj spada. Ja pierdziu. Tu się właściwie droga kończy. Nie powinienem włazić tutaj. Ale robię to dla was, pamiętajcie, moi drodzy. Kurde, jakie skały. Ja pierdziu. A tutaj jaki mega widok. Orzesz ty w życiu. Nieźle wieje, co? Nie wiem, czy się dobrze nagra. Ale ja pierdziu, jaki widok. O rany.
Los Gigantos was Vitos! <laughs> Wyprawo z Kojotos! I komu się podobało, to słuchajcie, łapka w górę i dajcie komentarz. To naprawdę pomaga. A dla tych, co chcą mnie bardziej wesprzeć, zapraszam na linki na dole, Patronite yy, oraz inne. Także jest coś dla was, jest coś dla mnie. Warto. Jeszcze popatrzymy, co? No mega! Ale zarąbioza. Zarąbiozo z Gigantos. <laughs> Jak mi się teraz humor udzielił. Zatrzymałem się na chwilę. Powiem wam, że tutaj benzyna kosztuje zero osiemdziesiąt pięć yy, za litr, yy, czyli niecały euro. A w tej chwili kieruję się, słuchajcie, na maskę. Na maskę. A gdzie ta maska? Co tam będzie? Zapraszam na ciąg dalszy. Moi drodzy, miałem być tam, na tym gigantycznym wulkanie, ale nic z tego nie wyszło. E, oddali za bilety i całe szczęście. Natomiast na samej górze powiedzieli, że wiatr jest na tyle potężny, że sorry Gregory, ale nie wlezę. <laughs> Cztery prawie kilometry w górę, no trzy siedemset osiemnaście. Kurczę, miałem być na niej na samym czubku, no niestety nie udało się. Oj, może następnym razem. Wiatr, który był o godzinie, o której chciałem wejść, no sięgał siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, więc sorry, ale nie udało się. Powiedzieli, że albo zmienię datę, albo, no, albo nie wejdę. Ale tutaj zmienić datę nie jest takie proste, bo nawet jeżeli bym zmienił godzinę, to niestety nie mógłbym wejść na sam szczyt, a to wynika z biurokracji hiszpańskiej. Nie wiem, czy oni tak lubią, czy, czy nie, ale uwaga, jeżeli się zmieni godzinę wejścia na sam szczyt, to niestety już wtedy na szczyt nie wolno wejść. Dlaczego? No, bo musimy mieć oddzielne pozwolenie, żeby wleźć na ten szczyt.
A skąd się bierze pozwolenie? A no z innego miejsca niż kupuje się bilety i tak dalej, i tak dalej. Także no niestety musiałem zrezygnować z wejścia na Teide. Następnym razem nie odpuszczę jej. Być może jeszcze się uda. E, nie wiem. E, no bardzo bym chciał. Bardzo, bardzo, bardzo bym chciał. Tym bardziej, że no widok stamtąd musi być naprawdę oszałamiający. No sami spójrzcie dookoła, jak to wygląda. To jest po prostu rewelacja. A przecież sama góra oddalona jest teraz, znaczy cały ten wulkan oddalony jest w tym momencie ode mnie, no jakieś piętnaście dwadzieścia kilometrów. <laughs> Spójrzcie, jakie to jest gigantyczne, to jest gigant. A obok jest dawny stożek, po prawej stronie taki trochę ucięty. To jest e, dawny stożek, a potem wyrósł drugi, no jakby się tak ze dwa połączyły i to tak by zrobiło pierdut, ale byłaby akcja. Kurczę, bez szans. No po prostu w tym momencie człowiek sobie zdaje sprawę z tego, jakie to jest gigantyczne, jaki gigantyczny żywioł. A tam w oddali, tam, tam gdzieś Atlantyk. Super. Jak widać, wszyscy zatrzymują się, robią tutaj zdjęcia. No bardzo fajny, bardzo fajny zakola. Spójrzcie na tamte serpentyny. A tam gdzieś w oddali, nie wiem, czy to będzie widać, jest wejście w górę, jest tunel w górze. I, i naprawdę wyobraźcie sobie, że wszyscy tutaj tymi serpentynkami, co zasuwają, no muszą mieć naprawdę ręce twardo na kierownicy. Powiem wam tak, z każdym kilometrem, gdy jadę tutaj na, na coraz wyższy punkt, w uszach pyka, tak wiecie, jakby się samolotem leciało i robi się po prostu pyk.